płacać pieniądze. prawa Zakazuje się sprzedaży drewna i zboża poza miasto. Ogłaszam ponadto powołanie z Krakowa i nabór ochotników. A kto by nie miał własnej broni, ten dostanie... Król! Besławo-Żekarysz! Besławo-Żekarysz! Ten generał? Boleń! Ale zrobił inspekcją. Za chwilę! Nakazałem zgłaszanie wszystkich obcych 회 q 이 Я так же рад,